Dzień dobry, dzień dobry. Jednak wcale nie jest tak łatwo nagrywać filmy bez podglądu i o ile vlogi jakoś się da, to jednak pogadanki są problematyczne. Właśnie nagrałam dla Was jeden film i chyba na tej jednej pogadance na razie póki aparat nie wróci, pozostanę. Zacznę od tego, co się świeci tutaj w tle, czyli zachęty do tego, żebyście subskrybowali kanał. Wiem, że dla części osób może to być irytujące, ale chciałam Wam dzisiaj przedstawić kilka danych i to rzadko się zdarza, żeby youtuberzy udostępniali swoje statystyki, ale um, sprawdzałam sobie ostatnio kilka rzeczy, jakby jak odbieracie moje filmy i natknęłam się na taką statystykę, że um, to jest zakres około sześćdziesięciu dni, co Wam teraz pokazuję. Przez ostatnie tam sześćdziesiąt, chyba troszeczkę ponad, to jest dwa i pół miesiąca, e, wyświetleń mój kanał miał ponad sześćset tysięcy. To jest bardzo dużo na taki zakres um, kanału, jaki ja mam, ale uwaga, co jest bardziej ciekawe, um, unikalnych użytkowników, którzy byli na moim kanale, jest prawie dwieście tysięcy. Co oznacza, że każdy z oso- każda osoba, która odwiedziła mój kanał, obejrzała ponad trzy filmy. I same te dane nie są jeszcze dla mnie jakby miarodajne, gdyby nie to, że pod spodem było, że trzydzieści procent osób prawie, które odwiedzają mój kanał, wchodzą na niego wpisując sobie co? PatiTV. Co oznacza, że gdyby te wszystkie osoby, które wpisują PatiTV, prosta matematyka, subskrybowały kanał, to bym miała już prawie siedemdziesiąt tysięcy, no byśmy się zbliżali powoli do setki, a nie do trzydziestki. Także będę z tym cisnąć, bo no widzicie, jest potencjał i gdybym pewnie w tamtych starych filmach tak cisnęła, przez tamten rok prawie w ogóle nie zachęcałam do subskrypcji, chyba tylko w urodziny i kiedyś tak czułam, że a może bym coś powiedziała o tym, żebyście subskrybowali. Tak to raczej do tego nie zachęcałam i to był z mojej strony błąd w jakimś stopniu, no bo widzicie, gdyby tamte osoby, no mówię te trzydzieści procent chociaż zaczęło subskrybować kanał, no to ile więcej by was tutaj było, a tak naprawdę no nikt nie widzi tego, czy tam mnie ogląda dwieście, sto tysięcy osób, bo tego nie widać, widać tą liczbę, która dla mnie jest tylko liczbą, ale z drugiej strony nie jest na tle polskiego YouTube'a jakoś satysfakcjonująca. Wiecie, że trzeba mierzyć wyżej, także zasubskrybowaliście? Przekonałam Was? Jak pewnie wiecie, zbliża się Dzień Babci i Dziadka, więc chciałam Wam podpowiedzieć fajny pomysł na prezent. Wiem, że sporo z Was zrobiło fotoksiążkę na święta, ale kto nie zdążył, to mam dla Was ponownie rabat. Znajdziecie go oczywiście pod filmem i mam informację od PRINTU, że jeżeli złożycie zamówienie do czternastego stycznia, to to zamówienie na pewno zostanie dostarczone i ze swojej strony mogę Wam polecić, na przykład jeżeli mieszkacie za granicą, to właśnie możecie zamówić taką fotoksiążkę od razu do dziadków i ona przyjdzie po prostu do domu, jeżeli na przykład ktoś mieszka dalej od dziadków, na pewno będą bardzo zadowoleni. A mi zrobienie tej fotoksiążki zajęło dosłownie chwilę, tu macie gotowe szablony, ja już ją pokazywałam na święta, um, ale uważam, że jest przepiękna. Taką też dostaną moi rodzice, bo no, mi się podobała, akurat muszę zawsze powiedzieć, że mi się podoba na zdjęciu swoim, ale uważam, że to jest niesamowita pamiątka i na pewno każda babcia i dziadek będą zadowoleni, jak dostaną właśnie taką książkę ze swoim wnukiem czy wnuczką.
Uh, mm, I, every night I'm going on the grid, texting back. I want you, hit you up. I'm on the other side. I miss you, miss you. Take you off, I came in way too strong, cannot keep it low key. Got me drugged, your pheromones hit the roof, bottle your taste.
No dobra, czas się wybrać na siłownię i zamiast zjeść obiad, zostawiłam rodzinę z obiadem i ja pognałam na siłkę. Chciałam się wybrać w ogóle na siłownię koło mojego domu, ale okazało się, że dzisiaj jest zamknięta. Aha, to jest tak, że oni też jadą, no dobra, nie fajnie, nie fajnie. Chciałam się wybrać na siłownię, która jest obok mojego domu, ale okazało się, że ona niestety jest zamknięta w dniu dzisiejszym. Jedna jest do dwudziestej, ale no musimy się jakoś podzielić. Mój mąż też chce dzisiaj iść na siłownię, więc uznałam, że ja się poświęcę i ja zjem później obiad i ja skoczę do takiej na stadionie. W ogóle ją bardzo lubię i to jest filia tej, do której ja chodzę, więc jestem zadowolona na razie, bo na sześć dni wykonałam już pięć treningów, tylko jeden odpuściłam ze względu na niedysponowanie, ale taki jest też zamysł, że mm, no wiecie, jak są te dni, to dwa pierwsze daję sobie e, totalną dyspensę od ćwiczeń, więc tak też było. Jeden dzień zrobiłam sobie wolny, e, bo po prostu zasnęłam. <laughs> I tyle, obudziłam się, jak już było wszystko pozamiatane i nic mi się nie chciało, więc dobra, lecimy i super, z nową energią wchodzimy w nowy tydzień, a jutro chcę zrobić od razu rano trening w domu, ale to w jutrzejszym vlogu.
I've been a cynic for too many of my days. Now you just might make a believer out of me, 'cause you look so pretty in the sunrise. And somehow now everything is alright.
Czekam w ogóle na komentarz, że z makijażem na siłownię. No lepiej z makijażem niż w ogóle się na tą siłownię nie ruszyć. Generalnie zmywam makijaż, ale przyznam szczerze, zapomniało mi się, bo tak się zbierałam na szybko, więc jakoś to przeżyjemy. Jeżeli ktoś z Was ma problem, żeby się zmotywować, żeby wyjść, to polecam raz się zebrać i mocno się skupić na tym momencie zaraz po. E, dla mnie to jest najlepsza motywacja, zapamiętać ten moment zaraz po ćwiczeniach. I jak mi się nie chce, to myślę wtedy o tym, o tej sekundzie. I jest dobrze. Dobra, Antek, czemu tańczysz z pietruszką? Oddawaj pietruszkę, nie tańcz z nią, <laughs> tylko mi ją oddaj. Oddawaj pietruszkę! Oddawaj pietruszkę! Dobra, przyszło nowe zamówienie i to będą, to jest nasze jedzenie do czwartku. Znaczy wiecie, to nie jest wszystko, bo, bo część rzeczy już mam w lodówce, więc to żebyście tak nie traktowali. Ale tego nam brakowało i zaraz wam opowiem w ogóle trochę więcej na temat planowania e, jedzenia.
Antek mi kazał gotować w fartuszku. Dobra, dzisiaj totalny nieogar, ale niestety, no początek roku to są u nas zmiany, tak jak widzieliście we wcześniejszych vlogach. I ja na nowo muszę ułożyć całą naszą rutynę, e, więc na chwilę obecną robię sobie tylko notatki, jak chciałabym, żeby to wyglądało i mam nadzieję, że niebawem tak zacznie wyglądać, ale no brakuje mi trochę tego jednego dnia, bo zwykle dzisiaj ogarniałam rzeczy, które już widzę, że się zaczynają mi piętrzyć po prostu. To jest pierwszy tydzień bez, wiecie, tego całego szału, dużo ludzi jeszcze w tamtym tygodniu miało jakieś wolne, a teraz widzę, że poniedziałek wystartował. W tamtym tygodniu myślałam, że wszystko pójdzie w ogóle super ekstra jak spłatka, a coś mi tak nie wygląda, żeby tak miało iść. E, na zewnątrz jest tak pierońsko zimno, rano było minus trzynaście, teraz widzę, że jest minus jedenaście. Za żadne skarby nie wyjdę dzisiaj na siłownię, więc e, trening będziemy robić w domu, mm, ale coś mocniejszego, jakoś ta joga ostatnio, znaczy jest spoko ta joga, którą wam polecam, ale to jest taka joga naprawdę bardzo początkująca, więc jak chcecie zacząć, szczególnie tam jest nastawienie na oddech, więc jeżeli myślicie, żeby zacząć z jogą, to bardzo...
Tutaj ciągle być.
Co nie może być ciągle? Zaraz je wezmę, ale Henio sprzątał teraz. Zaraz wezmę, kochanie, to, to krzesełko. Miałam wam powiedzieć trochę o organizacji posiłków e, i dalej was zachęcam do tego, żeby robić plan posiłków jednego dnia. Ja robiłam wczoraj od poniedziałku do czwartku taki plan posiłków e, i wszystko jedno, czy zamawiacie jedzenie, czy jedziecie raz w tygodniu na zakupy, to teoretycznie, żeby usiąść i ułożyć taki plan, mi to wczoraj zajęło razem z zakupami półtorej godziny, e, ale przez cały tydzień nie muszę już wychodzić, zastanawiać się, co mam zrobić, co mam ugotować, po prostu sobie otwieram notes, widzę, że aha, dobra, to to robimy. Zaczynam od dania, które teoretycznie jest największe i może mi zostać na dwa dni i tym sposobem możliwe, że to się mi przesunie. Um, zwykle wybieram takie przepisy, żeby też można było wiele rzeczy zrobić wieczorem. Um, no, więc e, <laughs> dzisiaj jest taki dzień, że totalnie, totalnie, totalnie w biegu, ale bardzo się cieszę. Dzisiaj powinna też do mnie przyjść lampa tutaj na stolik. Niestety wyprzedała się ta, którą chciałam kupić, um, ale zamówiłam coś, mam nadzieję, że ciekawego na Zara Home. Praca pracą, ale nie będę ukrywać, że sobie tutaj przeglądam też jakieś ciekawe oferty wylotów w różnych terminach, w różnych kierunkach świata. Zobaczymy, gdzie nas w tym roku powieje. <laughs> Ja myślę, że na pewno będę w Szwecji i w Anglii, ale
Teraz to jest moja biurko. To jest moja kletka.
to nie jest twoje...
Patrz, tutaj to jest moja kletka.
No ale to, że tam jest twoja kredka, nie czyni tego, że to jest twoje biurko.
To moje biurko i to, to, to ta kletka.
Nie.
Panie Janie, panie Janie, graj!
Dziękuję. Jeszcze jeden jest?
To jest jeden.
Wiem, jak lubicie, jak pokazuję, co robię na obiad, więc dzisiaj robię po prostu naleśniki, ale zamiast na mleku zrobię je dzisiaj na... To jest akurat napój, a nie mleko, bo oni to tak muszą nazywać. No ale to ogólnie rzecz biorąc to jest mleko z owsianki i akurat to konkretnie bardzo Wam polecam, bo w składzie macie tylko i wyłącznie wodę i owsiankę, więc nie ma tutaj żadnej soli, cukrów, emulgatorów, widzicie, woda i owies, nie ma tutaj właśnie żadnych barwników, a czasami naprawdę jest taki syf w tych mlekach roślinnych, jakiejś gumy, wiecie, no skład niby super ekstra zdrowa żywność, a jak zobaczycie na skład, to no koszmar po prostu. Nawet mi się zdarzają czasami wpadki. No nie zrobię naleśników, gdyż okazało się, że z rzeczy, które byłam pewna, że mam, jednak nie mam, nie mam mąki. No ciężko będzie mi zrobić jednak naleśniki bez mąki, także mm, coś innego wykombinuję. Na szczęście mam jeszcze falafel w lodówce, um, a z tego, żeby to się nie zmarnowało, zrobię teraz koktajl i to będzie zastępnik naszej zupy. A potem zjemy jakąś tam tortillę z falafelem. A do rączek weź ładnie kubeczek. I co, dobre?
Ty też pij. E, mam a mamusia.
Dobra.
I pije.
No to bierz i pij swoje, a mama idzie po swoje.
Nie, tutaj usiądzie razem.
I przyszła moja paczka, już tu mały pomocnik próbuje się do niej dobrać, więc idę szybko po nożyczki i pokażemy wam, co tam ciekawego zamówiliśmy na wyprzedażach. Dla tego szkraba zamówiłam taki zestaw i tu masz miseczkę. Ładna?
Ale ładna tutaj
I zamówiłam taki talerzyk, ale to bardziej tak na śniadania. Zaraz Antek odpakuje. Taki, wiecie, że ma przedziałki.
jeszcze nie odpakuję tego.
No to sobie odpakuj. Dobra, odpakuj sobie sam. To jest takie na śniadanka, będziemy tutaj dawać na przykład ketchup, tu będziesz miał warzywa, kromkę i na przykład jajecznicę. Fajne?
Nie jaśniejcie tutaj.
To co tam damy?
Tutaj drugą kromkę.
A, to tu jedną kromkę, a tu drugą kromkę. Dobra, pasuje?
Tak.
Oczywiście linki wam zostawię na dole. W ogóle super, bo to mi się przyda, akurat inny zwrot nadaje, więc od razu to wrzucę do innego pudła. Kupiłam Antkowi też piżamę, to jest takie spodnie yy, na gumce, już się bałam, że taka mała gumka, ale nie. Yy, mają na dole mankieciki i do tego jest taka koszula. Myślę, że będzie w tym bardzo ładnie wyglądać. Cieszę się, bo bałam się, że to będzie bardzo jasno niebieskie, yy, a to jest całkiem fajne. Kupiłam jeszcze taki bieżnik, ale on mi się średnio podoba, bo na stronie wydawało mi się, że to jest dużo bardziej, bardziej żółte. E, O, tu mi się nie podoba, bo to jest mocno zgniecione. Zobaczymy, czy to się da wyprostować. To jest taki liść, podkładka liść, ale zobaczymy. To myślałam bardziej o swoim biurku. Kupiłam też zestaw dwóch ściereczek do kuchni. Um, białą i Szaro.
Nagraj.
To już nagrywałam, miałeś to dać do mycia, kochanie.
No, nie nagraj.
I klucz, który właściwie, po co to kupiłam, znaczy po co zrobiłam całe zamówienie, czyli lampka. Zaraz zobaczymy, jak ona się będzie prezentować na moim biurku. Oczywiście na razie jest to tylko tutaj tak prowizorycznie ustawione. E, zaraz zobaczę, czy to są takie na stałe otarcia, czy ona jest tak porysowana. Jak tak, to niestety będę musiała ją e, oddać, ale powiem wam szczerze, że bardzo mi się podoba, bo no, będzie tutaj pasować i właśnie można zmieniać. Mogę czasami sobie w twarz poświecić, jak coś będę nagrywać, albo dać ją w dół. No mam nadzieję, że to jest tylko... Zaraz ją będę czyścić. O, widzicie? Ta lampka ma niestety tutaj takie zarysowania, także... No niestety idzie do zwrotu, strasznie mi przykro, ale no nie wygląda to dobrze. To ratujący nas obiad, czyli będziemy jeść tortillę. Zaraz wam pokażę, mam taki super, um, bardzo serdecznie wam polecam w ogóle, taki sos, akurat on jest wegański, kupił go mój mąż, ale my wiecie, nie żywimy się jakoś bardzo wegańsko, tak, pod tym względem. Ale jest naprawdę super skład i to jest, na kanapkę bym go nie posmarowała, znaczy on mi nie smakuje na kanapce, ale właśnie do jakiejś pity czy tortilli bardzo, bardzo e, dobry. Do tego mamy, tutaj jest falafel, nas ratuje resztka falafelu, falafela, e, brokuł, sałatka, kapusta pekińska, papryka, oliwki, brokuły, pomidorki i teraz będę to wszystko ciach, ciach zawijać i na patelnię grillową. A moja wersja od Antosiowej różni się tym, że ja dodam sobie kilka kropel tabasco. To się nazywa piękny widok. Popatrzcie, jak dziecko zasuwa zieleninkę. O, brokuły to ty byś mógł wyjadać, nie?
Tak.
O, tak, lubisz?
Lubię.
<laughs> Smacznego. Tam właściwie miłego dnia.
No da.
Papa, kończymy vloga, co?
Tak.
No to pożegnajmy się ładnie. Pa, pa!
Ty przewróca kanał.
Pa!
I've been a cynic for too many of my days. Now you just my make a believer out of me, 'cause you look so pretty in the sunrise. And somehow.